Mieszkasz za granicą i chcesz, żeby Twoje dziecko miało dostęp do polskiej historii i kultury? Jeśli zależy Ci na przekazywaniu polskich wartości, wybierz Polonijkę Mini. Otrzymasz dostęp do platformy, na której znajdziesz interaktywne materiały do nauki. W zależności od wybranej klasy dziecko będzie mogło zdobywać wiedzę na przykład z edukacji wczesnoszkolnej, języka polskiego, historii czy geografii. Treści na platformie podzielone są na tygodnie, co ułatwia regularną naukę. W każdym tygodniu znajdują się ciekawe ćwiczenia, nagrania audio i wideo oraz karty pracy do druku. Postęp nauki możecie śledzić na pasku realizacji. Dziecko może też brać udział w lekcjach online z polskimi nauczycielami, co pozwala na jeszcze lepsze przyswajanie wiedzy. Jeśli chcesz, by Twoje dziecko poznało bliżej polską historię i kulturę oraz miało kontakt z językiem ojczystym, Polonijka Mini będzie dla Ciebie doskonałym wyborem. Pozwól swojemu dziecku poczuć, że jest małym Polakiem, nawet jeśli mieszkacie na drugim końcu świata.